Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Androxi i witam was w kolejnym odcinku serwera xcrafters.pl. I tak, w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, w przyspieszonym tempie zobaczycie krótkie przygotowania do wojny z Gildią Nodus. Niestety od razu mówię, że nie nagrywałem, jak biliśmy się w środku, ponieważ bałem się, że będę miał przycinki podczas klepy, a jak widzicie, mój komputer nie jest jakiś super. A więc zobaczycie tylko bardziej w przyspieszonym tempie, jak przygotowywujemy się, wbijamy perełkami na dach oraz jak po prostu dostajemy się do gildii i czy wygramy, czy nie, nie będę wam spoilerował. Zobaczycie sami. No to miłego oglądania, ja wam tutaj zostawiam was z muzyką, słuchajcie sobie, czy tam nie słuchajcie, jak tam chcecie, możecie sobie wyciszyć. Ja was pozdrawiam, dziękuję za uwagę, trzymajcie się ciepło, no i do zobaczyska.
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond.
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond.
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond.